Bo pamiętam, że mówiłaś, że bardziej gładko chcesz.
Bo chciałam, a nie było.
Okej, ale nie, bardzo ładna. Bardzo ładnie w niej
Powiem ci tak, nikt lepiej by w tym garniturze nie wyglądał niż ty.
Bardziej. A z tym też będziesz tańczyć?
Nie, nie.
Ło. Się już zastanawiałem, jak.
Tak, gotowa. Jedziemy!
Polskie whisky. Można by było zabronić. Ja, Mateusz,
Biorę Ciebie, Ilono, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
biorę Ciebie, Ilona, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie odpuszczę aż do śmierci.
Oni, jak widzicie, dzisiaj pięknie wyglądają, umyli się, chciałem powiedzieć ogolili, ale nie wszyscy. Ja się akurat ogoliłem, zdążyłem.
Ja, Ilona,
Biorę Ciebie, Mateuszu, za męża
biorę Ciebie, Mateuszu, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską
i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Ready, set, let's go.
Don't forget the ones that made ya. Deep south sweating out flavor. This is for my day ones, day one. This is for my day ones. Don't forget the ones that made ya. Deep south sweating out flavor. This is for my day ones, day one. Izquierda pa' derecha, dale ven pa' acá. Yo quiero que tú bailes, dale sin parar. Todo mundo, hey, quiero vacilar. Shake it, take it, take it, and I'll throw it right back.